Dobra, jedzie motocykl. Pies szczeka. Okej. Dobra, lepiej już chyba nie będzie. <laughs> Nie. Dobra, cześć motoptysie. To co, robimy tą turystykę motocyklową na nakedzie? Nie, to musisz mieć GS-a z wielkimi metalowymi kuframi z tyłu i z przodu za 180 pierdylionów złotych. Bo inaczej to się nie da. Ja nie wiem, jakieś 20 lat temu pojechałem daleko, daleko za koło podbiegunowe w Norwegii i na rowerze. I mieliśmy tyle, co tutaj leży na ziemi, dwie małe sakwy i namiocik i jechaliśmy przez miesiąc i niczego nam nie brakowało, <laughs> więc ja nie wiem, może to potrzeba tego turystyka, no ale chyba nie dla mnie, bo tak przez 99% czasu uwielbiam swoją mt-9 i nawet jakbym miał pieniądze, a nie mam, i kupiłbym tego GS-a, czy Tigera, czy jakiego innego takiego pełnowymiarowego turystyka, to żal mi by było, żeby on stał w domu przez te pozostałe 99% czasu, ponieważ wszystkie moje pozostałe wyjazdy to są dosłownie dookoła komina, na miasto, gdzieś po wioskach, załatwić jakąś sprawę czy cokolwiek, więc nie chciałbym do tego celu jakiegoś mieć dużego, obudowanego, ciężkiego turystyka w sytuacji, kiedy mogę mieć tak piękną i żwawą i lekką mt-9. Więc postanowiłem pójść w drugą stronę. Zamiast kupować turystyka, żeby go korzystać z niego raz w roku, postanowiłem pojechać na nakedzie, na wycieczkę. Zobaczymy, czy to się uda. Jest to totalny spontan. Nie przygotowałem się do niego w żaden super specjalny sposób, pomijając to doświadczenie sprzed 20 lat na rowerze. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Za chwilę omówimy sobie ekwipunek, jak zmodyfikowałem motocykl, żeby było odrobinę łatwiej się jechało nim w trasę i pokażę Wam torby, to co do nich wsadzę i czy to się wszystko zmieści, czy nie. Zaraz to się okaże. No i przechodzimy do sedna. Tutaj jeszcze tytułem wstępu, bo chyba nie powiedziałem na początku. Wybieram się dosłownie na 3 dni, 2 doby pod namiot, na pole namiotowe. Zamierzam gotować samemu, poić się samemu i spać na polu namiotowym w żadnych domkach, tylko po to, żeby sprawdzić, czy to wszystko, czy to moje zestawienie, czy to moje zapakowanie się ma w ogóle rację bytu, żeby później wyjechać na wyjazd tygodniowy, później dwutygodniowy i zobaczyć, bo z doświadczenia wiem, że wyjazd na 4 dni nie różni się za bardzo od wyjazdu na 2 tygodnie, bo jedzenie i tak się nie da spakować tyle, ile byśmy chcieli. Rzeczy tak naprawdę już po jakimś czasie tak samo trzeba prać, więc ilościowo tu zbyt wiele już się nie zmieni, może dosłownie odrobinę, może 10-15% więcej rzeczy bym zabrał na wyjazd dwutygodniowy niż na trzydniowy, ale to są naprawdę niewielkie różnice.
Tak, to było, co ja chciałem powiedzieć? A, tytułem wstępu, czyli to mamy już zamknięte, po co jadę i dlaczego to robię, więc przejdźmy do wyposażenia. Pędziłem się z tym wyposażeniem, a przecież miałem jeszcze słowo powiedzieć o modyfikacjach motocykla. Straszne to były modyfikacje. Z tej strony będzie lepiej widać. Ten boczek okleiłem, jak widać, pięknie taśmą. Zwykłą taśmą przeźroczystą, pakunkową. Ze dwie warstwy zrobiłem, dlatego że jak tu torba będzie się opierać, to ona może porysować te plastiki, a tego byśmy nie chcieli. Kolejną rzeczą z modyfikacji jest Scott Oiler. Jest on tam, on jest od zawsze, to nawet nie jest stricte pod turystykę, ale jest i smaruje nam łańcuch, więc tym już się nie musimy przejmować, nawet jak będziemy jechać cały dzień w deszczu. Kolejna rzecz. Uchwyt do telefonu z nawigacją, z ładowarką. Jest tutaj ładowareczka, jest ładowareczka, czyli to mamy już też ogarnięte. <laughs> Tak naprawdę, jeśli chodzi o modyfikację, to jest tyle. Więc przejdźmy tym samym do mojego ekwipunku. W co będę się pakował? Będę się pakował w jedną miękką torbę 70-litrową. Jest to taka ogumowana torba, trochę wyprofilowana, tak że niby są dwie sakwy z tyłu, później to pokażę. Do tego zwykły rollbag, do którego wsadzę namiot, karimatę i śpiwór. Później mamy zestaw rzeczy stricte do motocyklowych, ciuchy, kosmetyki i tak dalej. No i zestaw kuchenny. A teraz trochę bardziej szczegółowo. Dlaczego kuchenny tak, a nie inaczej? Podstawowe rzeczy na pierwszy dzień. Woda, którą później będę mógł sobie uzupełniać i dolewać. Kawka i herbatka na 3 dni, cukier. Dwie puszki jedzonka, to jest bardzo pyszna rzecz. Ostatnio taki mój wynalazek. Jest to gotowe jedzonko, gotowe do spożycia danie. To jest taka solidna pucha, ja jem mało, więc taka puszka razem z na przykład ryżem czy z makaronem starcza, plus może jeszcze jakąś zieleninę jakby do tego dorzucić, starcza dosłownie na dwie osoby. I taka puszeczka jest, próbowaliśmy ją 2 dni temu, jest przepyszna, mają jeszcze 4 inne smaki. I to super może się sprawić na wyjeździe. To nie musi być trzymane w lodówce, to można zabrać ze sobą. Otwierasz, podgrzewasz to w gotującej się wodzie przez 15 minut, mieszasz czymkolwiek, z kaszą, ryżem, makaronem. Pyszne, gotowe danie, bez żadnych kompromisów. Kolejności, przegryzki, jakieś orzeszki, rodzynki i tak dalej, tak żeby sobie coś pochrupać. Nóż do cięcia, plus oczywiście multitool jako narzędzia, podstawowe sztućce, kubek, szmatka do mycia tego wszystkiego, gaz, kuchenka, wiadomo. I teraz tak, tu mamy garnek i małą patelnię. W środku jeszcze są jakieś tam myjki, czyściki i tak dalej. To się pięknie składa i mieści się dosłownie W takim czymś. Więc to jest naprawdę bardzo malutkie. Gotowanie wody, litra wody, chyba 3,5 minuty, coś takiego, super się to gotuje. I to jest koniec mojego zestawu kuchennego. Naprawdę niedużo. Dalej. Mały śpiwór dwuosobowy, sprawdzony wielokrotnie już na wyjeździe. Bardzo łatwo go rozłożyć, chyba da się go rozłożyć i rozłożyć w 5 minut, złożyć w podobnym czasie. Karimata, taka powiedzmy, materacyk taki samopompujący się, następca karimaty. Śpiwór, który zapewni nam komfort tam do jakichś tam powiedzmy 2 stopni ciepła. Dalej przechodzimy do sekcji wyposażenie motocykla. Na razie pokrótce, a później trochę to rozwinę. To mam tak, zestaw naprawczy do opon, obowiązkowa apteczka, zapinka na noc do motocykla z alarmem, jakaś tam gumka. I teraz tak, zestaw narzędzi. Tylko przelecimy, co tutaj mamy. To jest pojemniczek, który jest wielkości powiedzmy ręki. I do niego się mieści tak. Kamizelka, trytytki duże i małe, podstawowy zestaw MacGyvera, taśma izolacyjna do jakiegoś urwanego ewentualnego kabelka, kluczyki 8, 10, 12, 13, 14, 15, dwie dwunastki do naciągu łańcucha i czternastka, jedziemy dalej. Szczypce zawsze mogą się przydać. Poksy i polipoksylina, wiadomo. I to jest chyba najciekawsza część zestawu. Zwykła grzechotka i przedłużka śrubokrętu i w tym małym woreczku mamy 30 bitów. Nasadki od ósemki do czternastki, torksy wszystkie rozmiary, imbusy wszystkie rozmiary, krzyżaki małe, duże i płaskie i małe i duże. Właściwie tym zestawem można całą masę rzeczy naprawić, a oprócz tego wcześniej wspomniany multitool, którym będzie można, w którym są kombinerki. I teraz ten zestawik sobie szybko spakujemy. Zestaw narzędzi, zabrzmiałem jak facet z Telemango zakupy, a jak zamówisz dzisiaj, to dostaniesz jeszcze otwieracz do chleba gratis. Dobra, jedziemy dalej do tego, co będę na sobie nosił. Na wyjazd 3 koszulki termoaktywne, żeby zmieniać codziennie, bo one będą się niestety pocić i śmierdzić i wszystko razem, więc na 3 dni wystarczą, później trzeba prać, ale to nie jest żaden problem, one bardzo szybko wysychają. Spodnie, jedne długie na zmianę, poza moim strojem motocyklowym, turystycznym. Spodnie załatwią mi sprawę spodni długich i spodni krótkich, bo mają odpinane nogawki. Później kurtka lekka, bardzo cienka kurtka przeciwdeszczowa. W razie gdyby moja przeciwdeszczówka motocyklowa była zmoczona jak szmata, a musiałbym gdzieś wyjść, więc to się na pewno, mam nadzieję, że nie, ale może przydać. Później podstawa, skarpetki i majtki. Tutaj skarpetek mam więcej zmian niż majtek, ponieważ nie chcę później w tych całodniowych skarpetkach wyjętych z butów motocyklowych chodzić w butach cywilnych. Dwie koszulki to właściwie na wieczór i na rano, więc dwie koszulki na te 3 dni w zupełności wystarczą. Jedna ciepła bluza z kapturem.
Kosmetyczka, pełen minimalizm. Tu mamy żel, szampon do włosów, płyn do depilacji i nie wiadomo co tam jeszcze i wszystko i mydło w jednym. Właściwie jeden płyn robi za wszystko i sprawdza się. Dezodorant, pomadka do ust, jak komuś wysycha pyszczek, pasta, szczoteczka, koniec. No i trochę gadżetów związanych tutaj właściwie z naszą nieodzowną elektroniką. Powerbank, karty pamięci, bo będę też coś nagrywał, ładowarka do telefonu, latarka. No i dodatkowo jakieś kabelki. I tam jeszcze w kosmetyczce, bo to moja kosmetyczka jest, zestaw leków podstawowych. Kto co potrzebuje, to sobie zabiera, o tym nie można zapomnieć, nie wiadomo kiedy się przydadzą. A z takich najbardziej podstawowych wymieniłbym paracetamol, ibuprom, stopera na schaczkę. Do tego dorzuciłbym coś może na ból pleców, coś na przetarcia, ewentualnie... Właściwie nie, to jest tyle z takich podstawowych rzeczy, a cała reszta według preferencji, kto co tam potrzebuje. No i właściwie to jest tyle. Dlatego zerknijmy sobie jeszcze raz, jak to wszystko wygląda. Mniej więcej w ten sposób i zabierzmy się do pakowania tego. Jestem z powrotem. Z jakiegoś powodu timelapsik przestał się nagrywać. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale trwało to długo. Długo. Wiele razy próbowałem to wyciągać, wsadzać, próbować kombinować, układać to u góry na dole, tak, żeby było dobrze. Nie było to tak proste, jak mi się wydawało na początku, ale udało się. Wygląda to w miarę. Jest raczej stabilnie, przymocowane jest pasami tutaj do setów pasażera i tutaj z tyłu pod zadupkiem. Pasy są dość mocno spięte. Teraz zobaczymy, jak to... Czy ciśnie mi to na plecy? No nie, nie ciśnie. Tu spokojnie nawet jeszcze do tyłu mogę usiąść, wtedy to dopiero czuję. W mojej normalnej pozycji bardzo delikatnie gdzieś to na pleckach czuję, ale chyba nie będzie problemu. Okej. Słowem wyjaśnienia, absolutnie nie dyskredytuję wielkich podróżników, nie podróżników, co ja gadam? Absolutnie nie dyskredytuję motocykli stricte do długich tras, gdzie jedziemy na jakieś tam różne bezdroża i tak dalej. Ale ja chciałbym uprawiać turystykę taką po cywilizowanych krajach, w miejscach, gdzie są piękne asfalty, ładnie się jedzie, co chwilę są stacje benzynowe, gdzie można się i napić, i zjeść, i są pola kampingowe, albo można nocować na dziko. Nie mówię to absolutnie o żadnym offroadzie. To mówię o krajach europejskich, I powiedzmy bardzo gdzieś blisko, ale cały czas mówię w obrębie krajów cywilizowanych. I wydaje mi się, słowo klucz, wydaje mi się, że nakedem równie dobrze da się podróżować. I jeszcze taka najważniejsza rzecz, dla tych wszystkich, którzy mówią, nie da się zrobić nakedem 700 km dziennie, no i właśnie to jest ten błąd, którego ja nie chcę popełniać. Dla mnie celem jest trasa. To, żeby zobaczyć odcinek od A do B, a nie żeby dojechać do punktu B. Ja chcę widzieć te rzeczy po drodze, ja chcę widzieć te krajobrazy, zatrzymywać się w fajnych miejscach. Jeżeli zobaczę coś fajnego, zatrzymać się nawet na godzinę bądź dwie, zjeść sobie tam, wypić sobie herbatkę i nie mieć konkretnie ustalonego celu. Ja na te swoje 3 dni zaplanowałem zaledwie 500 km. Ja będę robił po 150-160 km dziennie i to uważam, że to jest wystarczająco. Może 200 km jeszcze by dało się zrobić, ale w moim przekonaniu turystyka właśnie motocyklem nie powinna być tak długa. Kotku, ty normalnie kocur sobie tutaj przelaz, nie wierzę. No nic. Także mieliśmy już pierwszą widownię, pierwszego subskrybenta. Ziomuś, zasubskrybuj tam, nie? I właściwie tyle w tym temacie. Także jutro z samego rana wyruszam i trzymajcie kciuki. Pozdro.